Hi vlog! Dawno się z wami nie widziałam. Nie ukrywam, że troszeczkę się stęskniłam za wami, za kamerą, za nagrywaniem. Dzisiaj mamy poniedziałek i zapraszam was na vloga i wydaje mi się, że będzie to vlog taki łączony z całego tygodnia, ale zobaczymy. Dzisiaj mam jakby zdalne wykłady. Mam jak na razie rano na tych najważniejszych, ale jakiś taki ciężki poranek dzisiaj miałam. Ciężko mi było w ogóle wstać. Z takich jeszcze w ogóle newsów dostałam wezwanie do kwalifikacji wojskowej, czy jak to się nazywa? Tak, kwalifikacja wojskowa, proszę bardzo. Także w przyszły poniedziałek o 8 rano muszę się stawić, żeby mi tam wyznaczyli jakąś kategorię. No hit. Także obserwujcie moje vlogi, na pewno w kolejnym vlogu będę już, może nagram to właśnie, jak to, bo jestem mega ciekawa, jak to w ogóle wygląda i tak dalej, więc jak ktoś z Was też jest ciekawy i wybiera się na psychologię, to ostrzegam, że możecie dostać też, albo zaczyna się studiować psychologię, bo nie wiem właśnie, jak to wygląda, czy to jakby już wszyscy studenci od pierwszego roku, czy to teraz weszło, jakoś nie jestem doinformowana w tym temacie. Natomiast jak ktoś studiuje psychologię, to strzeżcie się. Poza tym to chyba nic ciekawego się nie działo. W tamtym tygodniu pracowałam dużo. Wczoraj w ogóle byliśmy na food truckach, bo to właśnie pracowałam i no nie zdążyliśmy pójść, bo pracowałam do 22, ale było właśnie ładnie, słonecznie i tak dalej, a wczoraj jak wróciłam wcześniej z pracy, jakoś około 17, 18, to poszliśmy, ale już było tak właśnie jak dzisiaj, tylko że troszeczkę cieplej na szczęście. Właśnie wzięliśmy Leonka ze sobą, ale Leon naprawdę był tak rozkojarzony, wszystkie te zapachy, no po prostu tak, tylko głową kręcił w każdą stronę, szukał na ziemi jakichś, wiecie, okruszków, więc to była masakra. Ale zjedliśmy frytki belgijskie, które były takie średnie, jakieś bez szału. Zjedliśmy takiego ala małego kebaba z koftą, z tym takim grillowanym mięsem. On był bardzo dobry, ale dosyć mały, za tam 30 zł. To wydaje mi się, że za 30 zł jesteśmy już w stanie ogarnąć takiego porządnego kepsa. Ale był bardzo dobry, więc nie żałuję. I na koniec jeszcze się dobiliśmy churrosami z nutellą, znaczy z czekoladą, bo to nie była taka chyba oryginalna Nutella, ale churrosy były bardzo dobre. Pierwszy raz w ogóle jadłam churrosy takie prawdziwe chyba, w sensie takie kraftowe, a nie takie jakieś kupne, bo wcześniej jadłam takie z Żabki, więc to się raczej nie zalicza. Ale te churrosy były mega dobre, ale też takie tłuste i sycące, więc czułam się wczoraj tak naprawdę, jeszcze zjadłam pół pizzy, więc wczoraj miałam taki cheat day, że wiecie, nie liczyłam kalorii, wszystko miałam gdzieś, bo uważam, że Trzeba też podchodzić do tego wszystkiego zdrowo. W tygodniu staram się liczyć te kalorie. Nie mówię, że też jakoś mega dokładnie, ale chociaż orientacyjnie sobie staram się liczyć, żeby było takie 1600 kalorii. Więc odejmując na przykład to, co spalam, też to, co mi zegarek pokazuje, że tak mniej więcej średnio spalam, załóżmy 300 kalorii dziennie, no to mi tak wychodzi. Ale właśnie tak sobie postanowiłam, że w weekendy, czy tam jakiś wybrany dzień, po prostu nie liczę tych kalorii. Staram się też nie stawać na wagę, ale z tym stawaniem na wagę mam trochę problemy, że ja po prostu już jakoś tak automatycznie wstaję, to od razu muszę iść na wagę, wieczorem przed spaniem na wagę i tak po prostu no to nie jest chyba aż tak do końca dobre, ale no tak jakoś mam i nic z tym niestety na ten moment nie poradzę. Natomiast z tymi kaloriami tak troszeczkę się uspokoiłam, bo już miałam takie delikatne też schizy. Ostatnio w Biedronce kupiłam taki fajny pojemniczek szklany, bo chcę ogólnie powymieniać, znaczy powymieniać, po prostu kupić sobie szklane pojemniki, bo stwierdzam, że jednak szklane pojemniki się nie wiem, niszczą, bo po prostu jakoś się odbarwiają, mam wrażenie, i są takie brzydkie, więc szklane better. Co prawda są troszeczkę cięższe, ale no wydaje mi się, że też na dłużej starczają, są bardziej wytrzymałe, no i łatwiej je doprowadzić do porządku, właśnie, że one tak zachowują stałą swój wygląd, a nie się odbarwiają. Jeszcze wzięłam taki pojemniczek plastikowy już akurat, bo myślałam, że jest szklany, okazało się, że jest plastikowy i jest to w ogóle, czekajcie, bo ja mam włosy na mikrofonie, jest to w ogóle maselniczka, tak było zapisane, też tego nie zauważyłam, ale ja to będę bardziej traktowała do tego, żeby na przykład schować coś do lodówki, bo to jest takie typowo, wiecie, taka przykrywka, że no nie trzyma się to, tylko tak po prostu to nakładacie, ale jestem zawiedziona, że to właśnie nie jest szklane, myślałam, że jest szklane. Natomiast właśnie bardziej wiecie, że jakiś serek, szynka, czy jakieś pomidorki, warzywka, po prostu sobie przykrywamy, wkładamy do lodówki i się nie martwimy, że to tam przechodzi wszędzie zapachami. A z rzeczy w ogóle, które ostatnio też zamówiłam, takich jedzeniowych, to w ogóle chciałam Wam mega polecić. Kupiłam z All Nutrition taki sos o smaku takim orzechowo-czekoladowym i to smakuje po prostu prawie jak Ferrero Rocher, naprawdę. I tutaj nie ma cukru, tak? Jest jakaś zmniejszona zawartość cukru. Po prostu zawiera jakąś tam substancję słodzącą. No i naprawdę cudo. Jadłam wczoraj takie a la pancake'i z tym sosikiem. Przepyszne. Szkoda, że taki malutki, ale wiecie, no do wszystkiego można to tak naprawdę dodać. Wiadomo, nie można tego jeść za dużo. Fajna sprawa. A drugi taki trochę niewypał. Właśnie nie wiem, o co z tym chodzi. Kupiłam taki krem, ten miał być o smaku a la Ferrero, bo taki kokosowy. I on po prostu jest twardy jak skała.
Słyszycie to? I nie wiem, czemu on jest taki twardy, wiecie, stoi już tutaj z kilka dni, odkąd ja go wyjęłam z paczki i myślałam, że może on po prostu był jakiś tam zimnym czy coś. No nie, tak został. Kupiłam też białko, tym razem o smaku białej czekolady. To białko z SFD, które ja mam, naprawdę polecam. Tutaj akurat mam jeszcze waniliowe, ale biała czekolada też jest... O! Refleks. Też jest pyszna i kupiłam jeszcze erytrytol, całą taką pakę chyba kilogramową. Z takich fajnych zakupów jeszcze kupiłam ostatnio w Rossmannie pastę sezamową, tylko jest bez cukru i po prostu będę musiała sobie ją dosłodzić chyba erytrytolem, bo jest tak gorzka, że nie da się jej jeść, ale jest przepyszna, ja kocham ten smak. Jak byłam w Turcji, to mega często właśnie jadłam na śniadanie sobie takie pancake'i, naleśniczki z tą pastą sezamową, tylko ona była mega słodka. No ta jest bez cukru, więc słodka niestety lub stety jest, ale fajnie, bo mogę sobie ją dosłodzić sama. I w ogóle ostatnio zrobiłam drożdżówki malinowe i nie wiem, czy dzisiaj też nie będę robić tych drożdżówek, bo zrobiłam 12 sztuk i dosłownie w jeden dzień zeszły prawie wszystkie, bo przyjechali moi rodzice na te drożdżówki i nie zostało nic. Do tego widzę, że mam jeszcze takie czarne już bananki, więc zrobimy sobie pewnie jeszcze jakieś omleciki, Boże, omleciki, jakieś naleśniczki na jutro i na pojutrze, bo będę przygotowywać sobie jakieś tam jedzonko na uczelnię i do pracy, bo we wtorek idę jutro od 8 do 16, a w środę od 8 do 21, bo jakby idę jeszcze do pracy po uczelni, także muszę mieć dużo jedzonka. Z takich jeszcze fajnych rzeczy robiłam pizzerinki z serka wiejskiego i też były przepyszne. I ostatnio jak byliśmy na zakupach, to wzięłam też serki wiejskie, żeby też móc powtórzyć ten przepis. Może Wam nagram na jakiegoś shortsa czy coś. No i w sumie to tyle z takich ciekawych rzeczy. Hello, troszeczkę czasu minęło, odkąd się widzieliśmy. Mamy jakoś godzinę 18, o, równo 18. I ja właśnie zabrałam się za przygotowywanie drożdżówek. Zrobiłam już ciasto, zrobiłam sobie moje nadzienie, czyli budyń. Teraz sobie jeszcze rozmrażam sobie teraz właśnie malinki, a tutaj wygrzewa mi się ciasto na drożdżóweczki. No i oglądam sobie jakiegoś vloga tutaj i tak mi leci dzionek. Dzisiaj jakiś taki naprawdę przymulony strasznie dzień. Nie wiem, czy to przez tą pogodę, czy przez to. Muszę jeszcze dzisiaj wybrać się do paczkomatu, bo przyszła piżamka, którą zamówiłam. W piątek chyba nawet ją zamówiłam, a dzisiaj mamy poniedziałek, więc nawet szybko. I mam ochotę zrobić w ogóle dzisiaj taką pastę z tuńczyka. Widziałam na TikToku, ja w ogóle często po prostu wszystko na tym TikToku widzę, tyle tych inspiracji, tego wszystkiego, że masakra, ale właśnie mam tuńczyk, bo kupiłam ostatnio, tam było chyba almette, jakiś serek taki, więc też mam. I troszeczkę majonezu, majonez chyba też mam, więc może jeszcze dodam cebulkę czerwoną i taką kanapeczkę z taką pastą sobie zjem.
Ostatnio polubiłam tuńczyka. Nigdy wcześniej chyba w ogóle nie jadłam tuńczyka. W sensie próbowałam kiedyś, ale jakoś tak brzydził mnie, a ostatnio mi smakuje. Zrobiłabym sobie jutro tą pastę, się zostawiłam sobie tą pastę jutro, ale no nie zrobię tego ludziom, z którymi będę przebywała i nie wezmę ze sobą <laughs> tuńczyka na uczelnię, bo no chyba sama bym nie chciała czuć tego zapachu, więc zostawię to dla siebie. Zrobiłam sobie właśnie tą pastę. Może nie wygląda, ale naprawdę smakuje bardzo dobrze. Tutaj jest czerwona cebulka, kapary, tuńczyk, dwie łyżeczki almette i jedna łyżeczka majonezu, sól, pieprz i serio przepyszna. Ostatnio mam naprawdę fazę na tuńczyka i tuńczyk ma w ogóle bardzo mało kalorii, więc dlatego też go polubiłam na redukcji. Także tak, idę wcinać kanapeczkę, a ciasto jeszcze tam sobie rośnie. Drożdżóweczki się już pieką. Ogólnie tym razem trochę mam brudny piekarnik, kurczę, <laughs> sorki. Ogólnie zrobiłam je troszkę inaczej niż poprzednio, bo jak robiłam w piątek, to robiłam tak, wiecie, taki normalny przepis, że normalna mąka, normalny cukier i tak dalej. Teraz troszeczkę ulepszyłam ten przepis, zobaczymy, czy będą tak samo pyszne. W sensie ulepszyłam, no nie ulepszyłam, tylko po prostu starałam się zrobić, żeby było mniej kalorycznie, czyli po prostu zamieniłam cukier na erytrytol, oczywiście nie do drożdży, tak, bo do rozczynu drożdżowego, tak się mówi, rozczyn drożdżowy, dałam normalny cukier, bo no drożdże, w sensie erytrytol chyba nie wiem, czy drożdże by wyrosły, więc normalnie dałam to, ale zamiast cukru już do ciasta dałam 4 łyżki erytrytolu, do malinek też dałam troszeczkę erytrytolu, do budyniu też, więc jakby no cukru praktycznie nie ma nic. Jedynie co to odrobinka w kruszonce i no w tych drożdżach, w tym rozczynie, ale tam załóżmy łyżka. No i dodałam jeszcze do ciasta, nie wiem, w sumie tak na oko, ale około powiedzmy 30, może nawet więcej gramów białka waniliowego. Fajnie, bo budyń też mam waniliowy. No, także dałam jeszcze 300 gramów, albo na odwrót, nie pamiętam, 300 gramów mąki zwykłej, takiej pszennej i około 200 orkiszowej, więc orkiszowa mąka też jest troszeczkę lepsza, ale nadal jest mąką, więc później sobie podliczę mniej więcej, ile kalorii wychodzi na jedną sztukę i postaram się wrzucić przepis na TikToka, taki po prostu porzucam zdjęcia, nie będę tam robiła, w sensie nagrywała i dodawała głosu, po prostu powstawiam zdjęcia i napisy, żeby było tak po prostu prosto. No więc czekam, drożdżówki pieką się dosyć szybko, bo około 10-11 minut. Zaraz wstawiam drugą partię. Dobra, mogę teraz zrobić z wami drugą część drożdżóweczek. Tutaj zobaczcie. O, bo ogólnie można zrobić tak po prostu, że zostawić taką... Oj.
Taką małą, ale ja na przykład, no, one i tak rosną, więc wolę sobie rozciągnąć to ciasto, żeby było cieńsze. Nawet zobaczcie, takie, jak taką małą pizzerinkę bym robiła. W sumie to też nie jest głupie, nie? Żeby zrobić sobie takie pizzunie z... Jak już i tak mamy spód. Mi się przyklei, czy nie? Mam nadzieję, że mi się nie przyklei. No, że zrobić mniej nadzienia, a jakby drugą 6 na przykład na słodko i 6 na słono. To też w sumie... No teraz już za późno, bo i tak mam tyle nadzienia, że muszę to zużyć. Ale ogólnie do przemyślenia jest ta sprawa. Ja ogólnie powiem wam, ostatnio od jakichś 2 czy nawet 3, od miesiąca chyba. Odkąd przeszłam, w sensie, dobra, odkąd stwierdziłam, że tak w miarę na poważnie liczę te kalorie, chociaż też bez przesady, to naprawdę ja po prostu kocham gotować. Ja non-stop mogłabym tylko chodzić i gotować, wymyślać, piec. Kocham śniadania, obiady ciężej mi wychodzą, ale w sensie ciężej, no, że ciężej mi wychodzą takie zdrowe obiady i często właśnie, wiecie, z jednej strony jak chodzę do pracy i pracuję w restauracji, no to mogę sobie tam zjeść posiłek, ale tamto jedzenie nie dość, że z reguły jest kaloryczne, bo jest albo pizza, albo makaron, na sałatkę to już nie mam ochoty, czasami już zaczynam, wiecie, wymyślać jakieś kombinacje swoje, ale no jakby, kurczę, no nie wiem, najbardziej mi po prostu smakuje moje własne przygotowane jedzenie przez siebie i jeżeli wiem, że mogę zrobić coś, no, zdrowszego, co ma mniej kalorii, a bardziej mi smakuje nawet. Na przykład ostatnio zrobiliśmy z Romkiem taki obiadek, cukinię w piekarniku, do tego cebulka, do tego sałatka z pomidora, co tam jeszcze było? Kurczaczek z piekarnika, no przecież to było tak pyszne, że tam nawet nie trzeba było żadnych ziemniaków, żadnego ryżu i w ogóle nic. Obiad miał tak mało kalorii, jak ja potem to policzyłam z czatem GPT, bo ja ogólnie miałam taką aplikację Fitatu chyba, ale ja z niej zrezygnowałam, bo to jest za dużo dla mnie szukania, jest jakaś taka nieintuicyjna w ogóle, przynajmniej ta darmowa wersja, bo nie wiem, jak tam z tą płatną. Natomiast wiecie, do czatu ja po prostu wszystko mu mówię, co, ile dokładnie, wiadomo, czasami orientacyjnie, ale no też zdaję sobie sprawę, że on nie powie mi co do grama, bo też jakby nie liczę sobie wszystkiego na wadze. Tak jak te drożdżówki na przykład policzyłam, że przed chwilą z czatem, ale tak dokładnie mu powiedziałam, wiecie, z czystym sumieniem, co tam dałam i tak dalej, to wyszło, że około jedna drożdżówka ma 330 kalorii, więc uważam, że to naprawdę nie jest źle, bo po pierwsze, wiemy, co jest w tej drożdżówce, nie ma tutaj nic przetworzonego, same jakby, no, wiecie, produkty Naturalne. Sami to zrobiliśmy, to jest kraftowy produkt, świeżutki i wiecie, nie ma tutaj żadnej chemii, więc wolę zrobić sobie taką drożdżówę, po prostu zamienić sobie cukier na erytrytol i zjeść sobie taką pyszną drożdżówkę, niż kupić na przykład, wiecie, jakiś batonik proteinowy, który ma też 300 kalorii, a wcale się nim nie nasycę i wcale nie będzie tak pyszny jak ta drożdżówka, no wiecie, o co chodzi. Więc naprawdę trzeba sobie jakby, uważam, ułatwiać. No wiadomo, nie każdy lubi gotować, piec i tak dalej. Ja kocham to robić i naprawdę ja bym mogła mieć swojego jakiegoś e-booka, książkę kucharską czy cokolwiek, albo jakiś taki, no wiecie, staram się na przykład dużo na TikToka wrzucać jakichś swoich przepisów, więc tam zapraszam. Tutaj na YouTubie na Shortsa też w sumie wrzucam chyba. Ja już tak czasami się gubię, co gdzie wrzucam, ale no naprawdę nie wiem, czy kogoś to interesuje, ale zauważyłam, że w sumie jak wrzucam jakieś takie przepisy, czy takie właśnie bardziej dietetyczne teraz, to zainteresowanie jest spore, więc staram się te drożdżówki też właśnie chcę wrzucić, żebyście mieli, no bo jak można się inspirować nawzajem, sobie pomagać w tych dietach i tak dalej, no to czemu tego nie robić? Czemu sobie... Ja czerpię też bardzo dużo inspiracji, właśnie szukam jakichś z internetów, poprawiam to, ulepszam pod siebie, dodaję i tak dalej, zmieniam. Więc wystarczy po prostu tylko chcieć. Ja dzisiaj czuję się jak jakiś mówca <laughs> motywacyjny. Ale no co no, trzeba sobie w życiu radzić. Dobra, kończę, bo nagadam się tutaj bez sensu. A druga partia już w piekarniku. A ja teraz dodam szybko... Oj, czekajcie. Dodam szybko TikToka właśnie z tym. Nagrałam taki jeden dzień, to był chyba wtorek w tym tygodniu, jak taki co jem w ciągu dnia, więc jak ktoś jest ciekawy, to tam wrzuciłam, czy no zaraz wrzucę, więc pewnie już jest. No, więc zaraz to wrzucam. W ogóle jeszcze jest jasno, mamy 19:40, wczoraj była zmiana czasu i nie mogę się przyzwyczaić. I ogólnie z takich zmian to skończyłam ostatnio czwartą część. To Hidden Hearts, a teraz zaczęłam piąty tom, tak, piąty tom. I jestem już w ogóle w połowie. W piątek byliśmy odebrać tą książkę w Empiku, dzisiaj mamy poniedziałek, więc dosłownie 3 dni i ja już jestem w połowie, się tak wciągnęłam, w ogóle bałam się mega, bo No nie chcę spoilerować, ale jak zaczęliście czytać albo czytaliście, czy cokolwiek, to dajcie znać, która część według Was jest najlepsza. No przede mną jeszcze dwie kolejne, ale to jest chyba dylogia, w sensie tu są jakby z tej historii dwa tomy, bo ogólnie jak ktoś nie wie, to pierwsze trzy opowiadają o jednym bracie z rodziny, potem ten czwarty jest taka grubsza troszeczkę książka, tam jest około 600 stron chyba. To jest jakby o drugim bracie, jakby oddzielna historia i tutaj są dwie części o trzecim bracie i bałam się właśnie, że ta mi się najmniej spodoba. Natomiast tak się wciągnęłam, że naprawdę, bo ja ogólnie chyba lubię też kryminały, mi się wydaje. A kryminały połączone z romansem to już w ogóle jest dla mnie inny wymiar i sam kryminał może jest wciągający, ale czasami tam troszeczkę czegoś brakuje. Sam taki romans jest dla mnie nudny, a to takie połączenie właśnie takiego kryminału i romansu, takiej jakiejś zagadki wokół tego, to jest w ogóle dla mnie takie wciągające. Tutaj właśnie jest morderca i cały czas szukają tego mordercy i tak dalej, więc wciągnęłam się i tak już jestem ciekawa, kto to morduje i w ogóle dlaczego, więc no cały czas czytam, czytam i czytam. No może nie cały czas, ale no wiecie, o co chodzi. Też sobie wykminiłam taki sposób, że robię sobie po prostu zdjęcia na telefonie, na przykład rozdziału czy dwóch i jak sobie jadę tramwajem, to sobie czytam. Zamiast, wiecie, brać książkę, to wolę sobie porobić zdjęcia i czytać sobie na przykład w tramwaju albo, no nie wiem, po prostu kiedy jestem poza domem i mam taką możliwość, to sobie po prostu czytam i wtedy jakoś tak szybko mi to leci, że masakra. No spójrzcie tylko na to, na te przepiękne drożdżówki. No coś cudownego. Yummy. Dzień dobry, zapomniałam, że nagrywam vloga. Mamy już kolejny dzień, tak jak możecie się domyśleć. Mamy wtorek i dzisiaj byłam na zajęciach, właśnie niedawno wróciłam, nawet nie wiem, która jest już godzina. 17:46, jakoś o 17:00 byłam w domu, zjadłam sobie obiadek, pierożki z Biedronki, bo nie miałam absolutnie siły niczego robić, więc odgrzałam sobie i zrobiłam sobie kawusię i będę teraz odpoczywać, bo byłam w ogóle dzisiaj taki zakręcony trochę dzień, bo obudziłam się o 6:20, bo miałam jechać na 8:00. Dostałam o 6:24 wiadomość, że jednak pierwsze zajęcia się nie odbędą. Więc myślę, o super, w sumie chciało mi się tak spać, ale tak się po prostu wybudziłam w ciągu tych 10 minut, że nie mogłam zasnąć, a brakowało mi godziny, żeby spać takie 7 Godzin, a 7 godzin to jest takie no minimum, tak, żeby się dobrze czuć i tak dalej. No ale ja nie mogłam, ja naprawdę już wzięłam telefon, już odłożyłam telefon, ale no leżę i mówię, no bez sensu, więc wzięłam książkę, czytałam książkę, potem odłożyłam tą książkę, zasnęłam na jakieś 10 minut i zadzwonił budzik. To jest właśnie moje szczęście. No więc wstałam, ogarnęłam się, ale zrobiłam sobie jeszcze jajecznicę, więc cieszyłam się z tego, bo na uczelni miałam spakowane tylko słodkie rzeczy, drożdżówkę i placuszki bananowe i chciałam mega zjeść coś takiego, wiecie, słonego, więc cieszę się, że udało mi się zrobić tą jajecznicę i zjeść w domu, bo to naprawdę dużo zmieniło dla mnie. No, a jutro znowu na 8 i jeszcze do pracy. Więc takie jest życie. Niby fajnie się tak mówi obcym osobom, że łączę życie z pracą i studiami, ale realia są takie, jakie są, więc... No ale nic, no takie jest życie, tak? Trzeba sobie jakoś w życiu radzić, nie zawsze jest łatwo. Jezu, jestem tak śpiąca, ale no nie chcę iść spać, bo jest 6:30 i obejrzałam nawet, nie wiem, kawałek jakiegoś filmiku na YouTubie, ale dosłownie przez chwilę. I przyniosłam sobie książkę, bo jakoś, nie wiem, głowa mnie boli i nie chcę oglądać telewizji. W ogóle ja dodałam dzisiaj, nie, wczoraj dodałam TikToka. On ma na ten moment 40 tysięcy wyświetleń. 45, zaraz już 46. Jezus Maria, ja w jeden dzień zyskałam ponad 100 tysięcy Boże, <laughs> chciałabym. Ponad 100 obserwujących. Tym samym TikTok przebił obserwujących na YouTubie, bo już był moment, że na YouTubie było was więcej tutaj, kochani, niż na TikToku. Teraz na TikToku mam 533 i najlepsze jest to, że wszyscy tylko piszą tutaj w tych komentarzach: proszę o przepis, proszę o przepis, proszę o przepis, na naleśniki, na pizzerinki. A chyba będę musiała zrobić dzisiaj te naleśniki i pizzerinki jutro, żeby zabrać ze sobą. Ale tak mi się nie chce iść do sklepu, a muszę iść po szynkę do pizzerinek i po serek wiejski, no i po ten skyr. W zajęciach też troszeczkę poczytałam sobie <laughs> książkę, jak mi się nudziło. I ja już jestem na końcówce. Zobaczcie, ile mi zostało do końca, więc ja myślę, że albo dzisiaj, albo jutro, no skończę tą książkę. Tak się wciągnęłam, że masakra. Zamówiłam już dzisiaj na zajęciach dwie kolejne części i w ogóle na Empiku jest fajna promka, dwie książki za 50 zł. Nie wiem jakie dokładnie, w każdym razie te, które ja wzięłam, były o 10 zł tańsze, więc jak ktoś z Was planuje sobie coś kupić w Empiku, to Ogólnie polecam. Ja bardzo, bardzo lubię Empik. Kupiłam tam naprawdę dużo książek, natomiast nie opłaca się kupować stacjonarnie, absolutnie. Ceny są praktycznie 2 razy większe. Tak jak normalnie na przykład stacjonarna książka ta kosztuje 50 zł, 49,90, to ja kupuję ją na przykład przez stronę Empiku za, nie wiem, 29 zł, czasami 25, 30, zależy od książki i tak dalej, ale naprawdę no nie opłaca się, a po prostu odbieram w Empiku za darmo i tyle, a ta sama książka. Okej, kochani, mam ze sobą całkiem produktywny wieczór. Byłam z Leonkiem na spacerze, byłam w Biedronce na zakupach i praktycznie półtora godzinki znowu gotuję, znowu jestem w kuchni. Ale bardzo lubię to robić, więc zobaczcie, zrobiłam pizzerinki z serka wiejskiego, bo nie dawaliście mi spokoju na TikToku i na shortsie też były tutaj na YouTubie pytania, także już niebawem będzie przepis. Zrobiłam też naleśniki ze skyru pitnego, tu zostały dwa, bo tutaj mam już spakowane na jutro na zajęcia. Później jak przestygną pizzerinki, to spakuję też pizzerinki sobie. Tym razem zrobiłam z dodatkowo jeszcze kaparami i niektóre są z papryczkami jalapeno. A tak to, tak jak ostatnio, kukurydza, cebulka czerwona, ser i szyneczka. Żałuję, że nie jestem głodna, bo <laughs> najadłam się tymi pierogami i jeszcze mnie one trzymają. Tu jeszcze są w ogóle drożdżówki z wczoraj, ale powiem wam, że kurczę są takie są takie twarde, nie wiem czemu. Przykryłam je na noc ręcznikiem, ale no nie są takie świeżutkie, fajne jak tego pierwszego dnia, więc nie wiem, może po prostu powinnam przechowywać w jakimś pojemniku, a nie tak pod ściereczką, może przez to się zrobiły takie twarde. No nic, ale na pewno i tak je zjemy, albo sobie odgrzejemy, cokolwiek. I zobaczcie, jak ładnie kwiatki mi tutaj rozkwitły. Muszę im w ogóle zmienić wodę. Pięknie. No więc ja będę się z wami chyba już żegnać. Miał być taki vlog z tygodnia, ale w sumie jutro mnie cały dzień nie będzie. W czwartek też idę do pracy, więc może w piątek, sobotę albo niedzielę sobie zrobimy jakiegoś vlogaska. Zobaczymy. Trzymajcie się, pa pa!